Po zakupie projektów Extradomu nasi klienci otrzymują elegancki karton, który poza samym projektem zawiera kilka interesujących dodatków. Dwa z nich, bardzo ważne, są niezbędne na każdej budowie. Dwa inne, bardzo praktyczne, pomogą w samodzielnym zagospodarowaniu działki. Pierwszy, najbardziej rzucający się w oczy, to tablica budowy, którą zgodnie z przepisami obowiązkowo musi wywiesić w widocznym miejscu każdy, kto prowadzi inwestycje na podstawie pozwolenia na budowę. Musi ona zawierać kilka podstawowych informacji o samej budowie. Najważniejsze z nich to określenie rodzaju robót budowlanych, adres prowadzonej budowy, numer pozwolenia na budowę, imię i nazwisko inwestora oraz inne dane dotyczące wykonawców, kierownika budowy, organów nadzoru itd. Tablica zawiera także numery alarmowe straży pożarnej, policji, pogotowia ratunkowego, gazowego i energetycznego, tak by nie szukać ich, gdyby okazały się konieczne w razie wypadku, awarii czy wystąpienia innych problemów na placu budowy. Otrzymaną od nas tablicę wystarczy wypełnić trwałym, niezmywalnym czarnym mazakiem i umieścić zgodnie z przepisami w widocznym miejscu. Dziennik budowy to kolejna rzecz niezbędna dla każdego, kto buduje dom na podstawie pozwolenia na budowę. Jest to dokument urzędowy, w którym kierownik budowy rejestruje przebieg prac budowlanych oraz innych zdarzeń związanych z budową domu. Obowiązek prowadzenia dziennika budowy spoczywa właśnie na kierowniku budowy, natomiast wpisów w dzienniku budowy mogą dokonywać wszyscy uczestnicy procesu budowlanego, w tym inwestor i architekt. Pierwszy wpis w dzienniku budowy uważany jest zwykle za rozpoczęcie budowy, a prowadzenie budowy bez dziennika podlega karze. Dziennik budowy stanowi integralną część dokumentacji budowy i ma status dokumentu urzędowego. Ma to szczególne znaczenie w sytuacji, gdy na budowie wystąpią nieprawidłowości wymagające późniejszego formalnego wyjaśnienia. Co ważne, oryginał dziennika budowy należy załączyć do zawiadomienia o zakończeniu naszej budowy. Oczywiście o ile była ona prowadzona na podstawie pozwolenia na budowę. Dwa kolejne wydawnictwa ułatwią zagospodarowanie i urządzenie działki we własnym zakresie. Architektura ogrodowa zawiera projekty wiaty grillowej, wiaty garażowej, pomieszczenia gospodarczego, czyli popularnej altany, elementów placu zabaw, huśtawki z piaskownicą, grilla ogrodowego, grilla z wędzarnią, projekt oczka wodnego i projekt ogrodzenia. Te użyteczne projekty ułatwią pracę ekipie budowlanej lub umożliwią inwestorowi wykonanie niektórych elementów zagospodarowania działki we własnym zakresie. Ostatni i chyba najbardziej przykuwający kolorami wzrok element naszego pakietu to moduły ogrodów. Starannie opracowane, wzbogacone o dziesiątki zdjęć kolorowych przygotowanych specjalnie na potrzeby tego wydawnictwa ilustracji, umożliwiają wybór stylu i zagospodarowanie ogrodu we własnym zakresie, w zasadzie niezależnie od kształtu działki i jej rozmiaru. Razem z projektem staramy się dostarczać to, co jest niezbędne na budowie, ale też to, co będzie naprawdę użyteczne, by ułatwić życie wszystkim tym, którzy nam zaufali i kupili projekt w Extradomu.